Mili panie i panowie, afera homoseksualna w Kolibrze. Dobrze wiecie, co się wczoraj wydarzyło. Pojawiły się na półkach sklepów napoje alkoholowe, czy czysta wódka, nawet nie wiem, nie przyglądałem się temu, w saszetkach. W Wielkiej Brytanii one są od zawsze, odkąd tutaj jestem, 20 lat, zawsze leżały na półkach, nigdy w życiu się nimi nie interesowałem. Wczoraj sobie zakupiłem, nie ma tutaj zakrętki jak w Polsce, jest, normalnie się rozrywa, nie wiem, czy przelewa do kubka, czy się pije gdzieś tam na koncertach, pewnie na zabawach. Mojito, ohyda, nigdy w życiu tego nie kupię. Kupiłem to celowo, żeby zobaczyć, co to jest i nagrać tam kilka filmików. No, podniosła się afera. Homoseksualiści z Kolibra podnieśli, ugrupowania wolnościowego, podnieśli aferę, że te produkty nie powinny być sprzedawane, dlatego że jeden, jak on tam się nazywa, Trawka, Marcin Trawka chyba, już patrzę, poczekajcie chwilę, Marcin Trawka, jakiś tam przewodniczący Kolibra, pomylił się i kupił dziecku to jako jogurt. Tak? Chory człowiek, Trawka pewnie od jointów, kupił to dziecku jako jogurt i on żąda kategorycznie, żeby to zlikwidowano z półek, pozabierano i podnieśli krzyk. Twierdzą, że to był bojkot, ostracyzm konsumencki. To nie był żaden bojkot ani ostracyzm konsumencki, bo te właśnie posty, które latały wczoraj na Twitterze i podejrzewam na innych społecznościowych mediach, na których nie jestem, podbiły atrakcyjność i kupowalność tego produktu, tak? Ludzie nagle zobaczyli, ty, stoi coś na półkach, gadają o tym, idę zobaczyć, czy to smaczne, czy niesmaczne. Chociażby przykład, ja to sprawdziłem, niesmaczne. Narobili krzyku. A oczywiście władza lubi sobie zbijać punkty. Władza się w to włączyła i zamiast powiedzieć, hej, homo, kolibro homo, możecie sobie krzyczeć i tak dalej, robić sobie aferę, ja tu jestem premierem, producent ma prawo produkować, co mu się żywnie podoba. Jeżeli ludzie nie będą kupować, to znaczy, że produkt się nie przyjął i zostanie wycofany. Oni po prostu podnieśli krzyk jak lewaki, genderowcy na mediach społecznościowych, stwierdzili, że ich w tej małej bańce, skoro podnieśli krzyk, dowiedział się o tym premier, bezprawnie kazał wycofać te produkty, zadziałał wolny rynek, tak? Przypominam, że na tych produktach nie ma gołych bab, nie ma jakichś strzykawek z narkotykami i tak dalej. Są kolorowe obrazki, tak? No i nagrałem kilka filmików i homo się z Marcin Trawka z Kolibra odpisał mi, a nie udajesz przypadkiem ślepego konsumpcjonisty na promocji? Ślepy konsumpcjonista, oni wymyślają taką nową mowę, taką wiecie, żeby Dziki kapitalizm, ślepy konsumpcjonista i tak dalej, żeby pokazać tutaj w swoim bańce socjalistycznej, że to jest coś złego. Ja go wyśmiałem, napisałem ślepego konsumpcjonisty, kto wam tworzy tę nową mowę? On. Wasza głupota i stawianie wolnego rynku ponad wszystko. Koliber, przypominam, oni zakładają tę swoją organizację, każdy zanim tam przyjdzie ma przeczytać książek wolnościowych 10, z których nic nie rozumie. I oni <clears throat> zarzucają mi, że wolny rynek jest, mówią, jest niebezpieczny, a ty stawiasz wolny rynek ponad wszystko, rozumiecie? Jak komunistyczna jakaś bojówka. Włącza się do tego Hubert Kędzierski, następny homo z Kolibra i pisze tak. No ale przecież w tym przypadku to tubki to wolny rynek zweryfikował. Oburzeni konsumenci to nagłośnili na tyle, że dotarło to do organów państwowych. Ostatecznie doprowadziło do wycofania produktu. To sytuacja wolnorynkowa. Lincz konsumenta doprowadził do wycofania. Lincz konsumenta. Lincz to jest wolny rynek. Tak? Powtarzam. <clears throat> Jeżeli produkt jest niedobry, zły, za drogi, wadliwy, ludzie nie będą kupować. To jest wolny rynek, tak? Ale on lincz przeprowadzili, tak jak mówiłem, i mówią, że to jest wolny rynek i cieszy się, że dowiedział się o tym premier Donald Tusk i własnoręcznie postanowił zakazać produkcji i sprzedaży tego. I jeszcze był tam z nimi trzeci homo, Norbert Kustusz, też Koliber, też homo. Śmieszne jak alkoholicy patoprawicy spod płaszcza Korwin JKM bronią pseudomałpek w saszetkach. Pseudomałpek. Abstrahując od wszystkiego, trzeba być naprawdę indolentem, aby obrażać się na ostracyzm społeczny, który tutaj ordynarnie zadziałał. <clears throat> Politycy reagują na nastroje i wolę konsumentów, czyli nie zadziałał żaden ostracyzm, tylko politycy, którzy zareagowali na wolę krzykaczy genderowych homo na X-ie, tak? Czyli wprost przyznają tutaj, że podnieśli krzyk i doprowadzili do zniesienia tych, do wycofania tych produktów ze sklepu. Powtarzam jeszcze raz, tragedia. Póki Korwin jeszcze był w mainstreamie, można powiedzieć, przez ostatnie 30 lat, idee wolnorynkowe kwitły po prostu, tak? Teraz rak przejął te wszystkie organizacje i trzech homosocjalistów udowadnia mi, że tu zadziałał wolny rynek, że premier Donald Tusk jest przedstawicielem wolnego rynku. Wstyd i hańba, panie i panowie. Wstydźcie się, homo.